Zadanie następne jest zadaniem czternastym. W trójkącie prostokątnym A B C przyprostokątną A C wydłużono o siedem centymetrów, a przyprostokątną A B tutaj wydłużono o dwanaście centymetrów i otrzymano trójkąt prostokątny równoramienny A D E o polu równym dwieście centymetrów. Ok. I teraz mamy znowu zadania typu prawda fałsz. Przyprostokątna trójkąta A D E, zobaczmy, A D E to jest ten nowy, ten duży, powiększony, jest równa dwadzieścia. To może tak, jeżeli do tej przyprostokątnej piono, pionowej, czyli tej A C, dodano siedem, a do tej poziomej A B dodano dwanaście i otrzymano równoramienny, czyli do A B dodano dwanaście i otrzymano równoramienny, to, to jeszcze nic nam nie mówi. To nam mówi tylko tyle, że jedna z nich jest o pięć tam większa od drugiej. Ale czytajmy dalej. Przyprostokątna trójkąta A D E, czyli tego dużego, czyli na przykład przyprostokątna A D, jest równa dwadzieścia. Gdyby tak było i ten nowy trójkąt prostokątny, a zarazem równoramienny, miałby przyprostokątną dwadzieścia, czyli tu też dwadzieścia, to wtedy jego pole to by była podstawa razy wysokość przez dwa. dwadzieścia razy dwadzieścia to jest czterysta, podzielone na dwa to jest dwieście, a dwieście jest akurat tą powierzchnią, która jest podana w zadaniu. Czyli tylko wtedy trójkąt prostokątny równoramienny może mieć pole dwieście, jeżeli ma przyprostokątną równą dwadzieścia. Czyli pierwsze zdanie jest prawdziwe. I to nam od razu coś mówi, bo skoro po wydłużeniu te przyprostokątne mają dwadzieścia, to znaczy, że A B na początku równało się osiem, a A C na początku równało się trzynaście. Nie wiem, czy to będzie potrzebne, Dlatego czytajmy dalej. Tak, to będzie potrzebne, bo teraz pytają o pole trójkąta A B C. Ten trójkąt A B C to był ten taki początkowy, o ten, gdzie no właśnie, jego przyprostokątne to są osiem i trzynaście. No i teraz, jeżeli zrobimy osiem razy trzynaście podzielone na dwa, to można tą dwójkę skrócić z tą czwórką, z tą ósemką, przepraszam, otrzymując czwórkę, a cztery razy trzynaście to jest czterdzieści, cztery razy dziesięć to czterdzieści, cztery razy trzy to dwanaście, razem pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa jest również tutaj, więc drugie zdanie też jest prawdziwe.